Ho, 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 kochani moi, jakie luksusy! Gdyby ta kamera mogła oddać jeszcze zapach, to byłby komplet. Uważajcie tutaj na dziki. Uważajcie na dziki. Na dziki uważajcie.
Pani wzywała gdzieś tutaj obok, bo jakiś pan dostał, chyba był z Ukrainy i...
I oddalił się.
Okej, dobra. Wolałem się upewnić, wiesz, żeby nie było potem...
Tylko niech nie pije już.
Jasne, nie, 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 to luz. Wiesz, nie wiem, wiesz co, bo przechodziliśmy.
A on gdzie on mieszka w ogóle? Moja żonka była w pracy w szpitalu, a ja już się nie mogłem doczekać, kiedy ruszymy do akcji. I oczywiście dalszy ciąg patrolu. Zostańcie z nami. Tu można go na krzesełko posadzić. Weźcie go, weźcie go na krzesełko. Dawaj.
Bo ja wiesz, bo ja jutro sobie, ja sobie to przemyję w domu, ale to mi się będzie, wiesz, brudzić.
4 ci starczą.
Siema. Kochani, tankujemy ambulans, bo noc przed nami długa. Interwencji będzie pewnie ho, ho, ho. Oby była, kochany, ale zobaczymy, co życie napisze. Także ASR dostaje pić od znanej już wam osoby, która regularnie wspomaga działanie ambulansu. Bardzo ci dziękuję. Jak żyjesz w ogóle, powiedz, kochany?
Wszystko dobrze.
Tak?
Wszystko dobrze, oby tak dalej.
Aha, ale zdrowy jesteś?
Tak.
No to najważniejsze. No zobaczymy. A dzisiaj się gdzieś bawisz, czy nie?
Nie, nie. Dzisiaj morsowanie o 12.
Co ty mówisz? Ale to tylko sam czy ktoś z tobą?
Nie, no tam jeszcze będą inni ludzie.
Poważnie?
Będą. Tak, no.
I gdzie morsujecie?
W Pruszkowie. W Pruszkowie tam jest taki park krajobrazowy, Mazowsze, taki mały.
Ale w jakimś jeziorku, tak? Aha. Aha.
I tam jest takie jeziorko przygotowane do morsowania właśnie, że...
I co, ale później jakieś ognisko, coś ten, czy nie?
Nie, nie, raczej nie. Raczej po prostu morsowanie i
A to ile będziecie w tej wodzie?
10-15 minut, 20, zależy kto jak tam, jaką ma, ile wytrzymuje.
Aha. Aha. Ale to prawda, że w morsowaniu jest cieplej w wodzie, im bardziej mroźnie na zewnątrz?
Tak, dokładnie tak. Jak jest temperatura około zera, to jest gorzej niż jak jest minus 10.
Aha.
Minus 10 wchodzisz do wody i w wodzie jest ciepło.
Co ty mówisz? No widzisz. Dobra. Siema. Dobra. Siema, zdrowia kochany, z nowym rokiem.
Zdrówka.
Dobra, i ambulansik, kochani, napojony, a my pędzimy teraz penetrować swoje newralgiczne punkty, szczególnie te nad Wisłą.
Stały element gry. <laughs> Ale to jakieś śliskie. Zobacz, widzisz? Bo łapie przymrozek, wiesz? Łapie przymrozek. I już można. Nawet ta trawa, zobacz, się srebrzy, widzisz? No, no. Stałe miejsce, kochani. Pewnie już je znacie, z nami tutaj regularnie odwiedzamy je, bo to jest po prostu czyjeś domostwo, ale trzeba zapytać kurtuazyjnie, czy nie potrzebują pomocy lub stwierdzić, że jej potrzebują, ale nie są w stanie wezwać. Czyjś dobrobyt, zobaczcie, słoiczki. O, ale nie ma tu nikogo. Dzisiaj co, cały dzień z rodzinką?
Cały dzień, tak. Cały dzień.
No, moja żonka była w pracy w szpitalu, a ja już się nie mogłem doczekać, kiedy ruszymy do akcji. To jest ta strefa, kochani, zalewowa. Jak Wisła podnosi swój poziom, to przelewa się do takich zbiorników retencyjnych i tam jest pierwszy zbiornik. A tutaj ten tunel ma za zadanie, jeśli ta woda się będzie spiętrzała, przelewać tutaj. To jest kolejna strefa zalewowa, ale jest też zamieszkana, dlatego my ją regularnie sprawdzamy. Teraz przeważnie jak jest zimno, to już tutaj nikt w plenerze nie nocuje, ale tam jak najbardziej w tej rurze tak. Witam. Jakaś pomoc medyczna potrzebna? Nie?
Chyba nie będziesz żył, po dobrych wspomagaczach jest, kurwa.
A.
Mówi, że Hime.
<laughs> Nieśmiertelność mu się załączyła. I to tak, zobaczcie, kochani, jeszcze się nie rozpoczął Sylwester, a już obfituje wieczór w znaczenia i obfitować będzie. A środki psychoaktywne tutaj są niedobrym doradcą. Dlatego policja i wszystkie służby będą miały pełne ręce roboty. Lecimy dalej, kochani. Zapraszam do ambulansu.
Dobry. Nie jest ci zimno? Daj spokój. Patrzę na niego, to ja zamarzam normalnie.
My się widzieliśmy na tym.
Ale czy ci nie zimno, mordko?
Nie.
Podziwiam cię.
Słuchaj, my się widzieliśmy na biegu Powstania Warszawskiego na Bródnie.
No i dlatego, że biegasz, to ci jest gorąco cały czas.
Co tam, jak tam? Co tam, jak tam?
No ręka jest, widzisz, w brachu.
Jak tam samopoczucie?
Już raz?
Jak tam samopoczucie?
No poza ręką, która się, wiesz, nie zrosła.
Borkoś, wszystkiego dobrego, naprawdę. W nowym roku, żebyś naprawdę kontynuował to, co robisz, bo robisz najlepiej, najlepsze, co możesz, no.
Dzięki, mordo. Dzięki, kochany. Witam serdecznie. No, jak potrafię. Tak jest.
Właśnie, ty będziesz na najbliższych biegach?
Tak naprawdę. Wszystkiego dobrego, naprawdę. W nowym roku.
Szampańskiej zabawy i bądźcie bezpieczni.
No, również.
Ty będziesz na najbliższych biegach? I ciebie i Konrada będę chciał wciągnąć.
Nie ma problemu, bardzo dziękuję za zaufanie. Działaj sobie. Powodzenia.
Wesołego nowego.
Też szczęśliwego nowego roku. Siema. Spokojnie.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
You have a really good energy.
Thank you. Co tam? Tak, żeś. Siema, mordo.
Siemanko. Ja próbuję uświadomić kolegę, czemu picie jest złe.
Picie to jest życie, tak? Mamy to?
Mówi ratownik medyczny, także...
Tak. Ja jestem abstynentem od urodzenia, ale zawsze ludziom mówię, że mogą pić, bo jak pijesz z umiarem, to moja żona na przykład nie jest abstynentką tak jak ja.
Tak, nie.
Jestem od urodzenia abstynentem, ale moja żona nie jest. Sobie pije drinka czy dwa piwa, to się nic złego świat nie zawali. Chyba że tracisz nad tym kontrolę, no to zmienia już postać rzeczy, tak?
Ale jesteś abstynentem z tego, że tak cię rodzice wykonali?
Ojciec, brat to alkoholicy. I po prostu widząc ile alkohol wyrządził zła w mojej rodzinie, ja po prostu tego alkoholu nie tykam.
Okej, dobra. Okej, to taki strach się nabiera chyba automatycznie.
Za jak daje ognia latareczka. Ładnie, wa? Zobacz.
Co bezpiecznie dzisiaj?
No trochę się dzieje. Już dwa pożary od petard. Jeszcze nie było żadnej urwanej łapy.
Nie, najwięcej to się działo pod Pałacem Kultury, nie? O 22.
O.
Nam rzucili petardę pod nogi przecież.
Wiesz co, sporo...
No, no. Pod nogi, dosłownie za nas rzucili.
Do tej pory to był w miarę spokój, ale sporo chłopaków przesadza z tym petardami i rzucają pod nogi. Nie wiem, że petarda może wyrządzić krzywdę, ale oni z tego nie wiedzą, rzucają, ale nie powinni, bo...
Nie, Polacy z roku na rok coraz większej takiej świadomości nabierają.
Tak.
Ale no, ci tacy obcokrajowcy
Twój ojciec alkoholik, tak?
Tak, zapił się w wieku 57 lat. Brat zapił się w wieku 33 lat. Lecę, mordy.
Trzymaj się.
Powodzonka. Miło było poznać. Hej. Siema.
BORKOŚ, że możemy selfiaczka.
Tak, tak.
Ja siema. Garula, rób selfiaczka, rób selfiaczka. Ja przepraszam, my studujemy ratownictwo medyczne z koleżanką na WF, więc wiadomo.
To miło.
Znajoma postać. Garula, Zróbcie nam zdjęcie.
Ej, zrobicie nam fotę? No weź telefon, bo ja
Masz, masz, masz i rób.
Jo.
Mamy to?
Dzięki.
Dobra, mamy to, dzięki śliczne.
Tak. Miłej zabawy szampańskiej.
Bardzo, my współpracujemy razem.
Tak, bądźcie bezpieczni.
O wow, staramy się.
Dobra, hejka.
Szczęśliwego nowego roku.
Wzajemnie, panowie. Wzajemnie. Tak, BORKOŚ.
Na Facebooku, oglądam
BORKOŚ.
BORKOŚ!
filmy.
BORKOŚ!
Jezu,
Ja oglądam BORKOŚ. Wielki szacunek, naprawdę, za to, co robisz.
Co?
BORKOŚ?
Tak,
Tak, BORKOŚ.
Wielki szacunek, stary. naprawdę.
Dzięki, mordo.
Ja robiłem KPP, TC3.
Super.
Odklepałem.
BORKOŚ, wielki szacunek dla ciebie, naprawdę.
Dziękuję, panowie.
Trzeba ci jakoś pomóc, czy coś?
Bądźcie bezpieczni, to mi pomożecie.
Staramy się.
Dzieje w ogóle?
Tak, tak.
Jak coś, to do zobaczenia, ale mam nadzieję, że nie.
Dobra.
Wielki szacunek dla ciebie, naprawdę, oddajemy hołd.
Dzięki.
Tak.
Dzięki, panowie.
Wielki szacunek, wszystkiego dobrego.
Lecę, kochani.
Wszystkiego dobrego.
No hejka.
Toż.
Cześć.
Siema.
Sprawa jest, chcesz mi pomóc na chwilę?
A co jest?
Bo jest chłopak, który miał zapalenie żołądka, wypił alkohol, nie wiemy, czy nie wymiotuje krwią, jakbyś mógł coś tutaj.
Ale to wymiotuje czy nie wymiotuje?
Wymiotował coś, wiesz?
Zobaczymy, czy to krew.
Jest od razu ci mówię, że jest z zagranicy, więc za bardzo tak nie wiesz.
Nie, to nie jest krew.
Nie?
Nie.
Nie, bo oni się, wiesz, na czerwono było, więc wolimy się upewnić, żeby się.
On miał zapalenie żołądka jakieś 3 tygodnie temu.
To, ale tu krwi nie ma.
Okej, dobra. Wolałem się upewnić, wiesz, żeby nie było potem.
To niech nie pije już.
Jasne, nie, to luz. Mówię, Nie wiem, wiesz co, bo przechodziliśmy i generalnie zobaczyliśmy, że coś nie tak, więc wiesz, wiadomo, akcja, reakcja.
A on gdzie on mieszka w ogóle? A to go znać? Can you hear me? Open eyes, please.
Yeah, I can hear.
Show me pupil. Don't drink alcohol because you have problem, okay?
Yeah. Ja wolałem się upewnić, zobaczyłem, że stoisz.
Pewnie, tego jestem, żeby pomóc.
Wiadomo, nie? Tym bardziej, że ja miałem z tobą zajęcia, więc ja wiem, jak tam.
Tak?
Tak, jakiś czas temu.
A gdzie mieliśmy zajęcia?
Wiesz co? W UTH.
A, no tam byłem wykładowcą.
Wtedy, no.
Tu na Nowy Świat taksówki wjeżdżają.
Weź mu zamów, my z wami poczekamy najwyżej, pomogę ci go wsadzić.
Dobra, dobra, ja się zawijam w takim razie. Uciekam.
Dobra, super, dzięki wielkie.
Trzymajcie się, hej. Powodzenia. Tobie też, przyjacielu, hej.
Siema, brachu.
Przepraszam, przeszkadzam.
Co tam?
Tam jeszcze jeden, tu i w prawo leży jeszcze jeden ktoś na ziemi i tam też potrzebna chyba będzie pomoc.
Aha. A, to idziemy zobaczyć. Ale to go znasz czy nie?
Nie, absolutnie.
A.
Po prostu, no, jak to się mówi, człowieczeństwo mnie ruszyło. To tak nieciekawie wygląda już ten człowiek.
Ale on leży na ziemi?
Tak. No bezdomny chyba. Proszę pana, ja ratownikiem nie jestem.
Ale to wystarczy, ci pokażę, co trzeba zrobić. Zobacz. Zawsze trzeba mieć przy sobie chociaż jedną parę rękawiczek, bo biologiczne bezpieczeństwo to jest podstawa. Halo, dzień dobry. Otwieramy oczy. Siadamy, bo pogotowie wzywają do ciebie. Potrzebujesz pomocy medycznej?
Nie.
Nie.
Pan co możemy zrobić tak, ja do środka wejdę, powiem, jaka jest sytuacja.
Okryjemy go jeszcze kocem, żeby było mu ciepło najpierw.
To niech pan działa swoje, ja tylko zawiadomię, żeby zawiadomili.
Dobra. Dobra.
Powiedziałem, przekazałem.
Super. Bardzo dziękuję, brachu.
To dzięki, wszystkiego dobrego nowego roku.
Wzajemnie. Wzywaliśmy do niego Straż Miejską.
Spoko.
Pomagają nam bardzo, bo wywożą takich ludzi. Nie musimy angażować pogotowia, wiesz, o co chodzi.
No dobra, trzymaj się.
Hej.
Ale fajnie, że w Sylwestra też, ale planujesz coś takiego dla siebie, czy nie? Czy tylko już typowo pod pracę?
Ale co da się?
Znaczy spędzasz jakoś Sylwestra, czy tylko dla siebie, tylko ty?
Nie, ja dla ludzi jestem.
Tak? Tylko zawsze.
Zawsze wychodzi film Ciemna strona Sylwestra.
Tak, to prawda, zawsze oglądałem, no to zawsze, bardzo super.
Teraz będzie część trzecia. No to teraz będzie.
Bardzo super, bardzo się cieszę, super BORKOŚ, super.
Siema. Witam serdecznie.
Jesteś świetnym człowiekiem. Dajesz świetne rekomendy odnośnie apteczek, bo to jest pewne. Apteczki są pewne od ciebie. Oglądam cię szczerze od 2019 roku, jak na Piaggio latałeś.
MP3, tak.
Witam. Może zdjęcie na szybko
No to
Tak, tak.
uciekamy?
Chodźcie, czekaj, czekaj, czekaj. Jeszcze ja. Na YouTubie będzie? Stawiamy ręce na naszego YouTube'a?
Dzięki.
Szanuję, bo ja w tym samym robię, bo ja też na karetce jeżdżę. Tylko że w Tarnobrzegu.
Dawaj. Lecę patrolować. Nie, bo nie dojdę do celu.
Ja cię ogólnie szanuję, BORKOŚ.
Dobra, chodź.
A, bo masz te żelowe, no, na opatrunki żelowe, no.
Hydrożel.
Nie, więc ja wiem, z czym się...
Do amputacji, do amputacji.
Tak, trzymaj, jak tu wiesz, weź to, dobra, daj mi to, bo ty
Trzymaj to. Weź to i to.
Dobra, trzymam, kurwa, stój
widzę, że masz problem.
Dobra, daj tą rękę.
jak stoi.
Bo to jest żelowy ten, no.
Co nawet, nie wiem, czy ten nada. To ja bym zrobił. Tak, o.
No. Żeby mi się to, wiesz, żeby mi się to nie brudziło.
To obciął od razu. Odcinaj to.
Bo ja wiesz, bo ja jutro sobie, ja sobie to przemyję w domu, ale to mi się będzie, wiesz, brudzić.
4 ci starczą.
4 mi starczą, 4 mi starczą. Dobra.
Myślałem, że tutaj jadą.
Leź tam może, bo tam jesteś bardziej potrzebny.
Może mogą być, bez lipy.
Ty, ale ja fuj oglądałem Borkosia.
O, i gumi się znowu.
Ja ci mówiłem, że to słabo wygląda.
Chcesz być tam...
Co?
Nie, bo ja podszedłem do Borkosia, niech mi da ten.
Będziesz na filmiku na YouTubie.
Nie, nie bluź mi.
Ja do Borkosia podszedłem, niech mi da jakieś chusteczki, żeby aby było ten, nie?
Właśnie, zachowuj się.
Ale że ma opatrunki żelowe, no to...
Maciek, no to masz farta, nie?
No, to se mogę iść tam nowy świat teraz.
Maciek, ty teraz idziesz do domu, mówisz
Tak, do domu!
Teraz do domu, aspiryna i do ciepłego łóżka.
Ta, aspiryna, paracetamol!
Paracetamol i do spania.
i do spania.
Dobrze, że mi BORKOŚ opatruje, tyle co ja się Borkosia naoglądałem. Ale naprawdę, tak bez żartu.
Ja wiem, ja też.
Bo wiesz, ja mam starego...
Rozsapisz tak palce.
No co, no raca, tak? Raca 1000 stopni na skórę nie działa dobrze, nie?
Nie.
To nie cała sekunda była, nie? To wiesz,
Brawo, Maciek.
Nie będzie tak bolało już.
wiem.
On zaraz drugą odpali, będzie
Dobra.
Dzięki wielkie, trzymaj się,
druga ręka tutaj.
Trzymaj się. No.
pomagaj dalej.
Hejka. Jakbyście tam zobaczyli daleko na zegarze Pałacu Kultury dochodzi godzina 2 w nocy. I takie podsumowanie, sporo interwencji. Większość oczywiście wojownicy wody, którzy przesadzili z okowitą i zalegają po kątach. Tego jest bardzo dużo. Wszystkie służby dosłownie, od pogotowia, policji, straży miejskiej i generalnie wszystkich służb są zaangażowani w udzielanie tym osobom pomocy, dlatego że pogoda jest jaka jest. Po prostu jest zimno. A jak jest zimno, a ktoś leży na asfalcie, to szybciutko wytraca tą temperaturę. Dokładnie można powiedzieć, że leżą na każdym skrzyżowaniu, każdym zaułku, każdym korytarzu, bramie. Jest sporo tych osób i one są ratowane. Większość z tych osób trafia do Sodonu, czyli stołecznego ośrodka dla osób nietrzeźwych. Co jeszcze? Pożary. Ale tych takich większych było kilka, a za to setki tych mniejszych. Jak już ktoś fajerwerki odpalił, to niech zostawi je, niech ostygną, albo zaleje wodą, a dopiero wyrzuca do śmieci. Dosłownie wokół Pałacu Kultury i wszędzie w stolicy kosze na śmieci. Te, co betonowe są, nie ma problemu, bo one wypalają się, ale ogień się nie rozchodzi. Ale na przykład jeżeli ktoś wyrzucił fajerwerki do kosza na śmieci, a ten jest usytuowany w budynku pod dachem, no to to już rodzi problem, bo jest zadymienie klatki schodowej, często ogień obejmuje elewację i samą wiatę śmietnikową. Co jeszcze? Oczywiście pobici, bo jakby inaczej. Wchodzimy z nowym rokiem, z nowymi waśniami. Kłócimy się, lejemy, a potem prosimy o pomoc, żeby policja rozwiązała nasze problemy, a pogotowie nas połatało, przewożąc do szpitala bardzo często. Czego jeszcze się możemy spodziewać? No fajerwerki. Tutaj, jak widzieliście, udzielałem pomocy chłopakowi, który racą poparzył sobie dłoń. To był drugi stopień, bo pęcherze surowicze, które poprzebijały się jeszcze, więc założyłem hydrożel i do tego umocowałem opatrunkiem. A więc dzieje się do rana jeszcze sporo godzin, więc dalej działamy razem, kochani. Ho, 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 kochani moi, jakie luksusy! Gdyby ta kamera mogła oddać jeszcze zapach, to byłby komplet. Tada! I jesteśmy z powrotem w warunkach atmosferycznych sprzyjających oddychaniu. Tam trzeba było być na bezdechu. Nie dało się wytrzymać. I powrót do ciepełka, kochani, mimo założenia termoizolacyjnej bielizny, no to jednak ciągnie. Witam. To mieliście jakieś wezwanie? Słucham? Jakieś wezwanie mieliście karetki tu? Bójka jakaś, klub.
Pani wzywała gdzieś tutaj obok, bo jakiś pan dostał, chyba był z Ukrainy i...
I oddalił się. Krzyki, krzyki, jeszcze raz krzyki, krzyki radości, krzyki szaleństwa, a nawet czasami opętania. A ja pędzę dalej. Ambulans, jak widać, też odjeżdża. Ale to nie ostatnie słowo, które wypowiedziała Warszawa, bo w końcu to ciemna strona Sylwestra. Uważajcie tutaj na dziki. Uważajcie na dziki. Na dziki uważajcie. I kolejny stały element gry, a więc pod Poniatoszczakiem plaża Akwen Wisełka. To to miejsce, gdzie regularnie przyjeżdżamy, patrolujemy i dbamy o bezpieczeństwo. Ludzie sobie tutaj jakieś ognicho palą, no bo rzeczywiście mroźno jest. Wiatr, który dosyć mocno duje, powoduje to, że ta temperatura jeszcze bardziej się obniża. A tutaj ambulans szybkiego reagowania i oczywiście dalszy ciąg patrolu. Zostańcie z nami.
Rozpocząłem ten patrol między innymi wizytą w linii brzegowej Wisły i podobnie zakończę ten patrol. Tutaj skatepark, w którym młodzież wyżywa się na swoich deskorolkach, na BMX-ach i wszelkiego rodzaju urządzeniach, które pozwalają im na karkołomne ewolucje. W oddali dzielnie strzeże Warszawy Syrenka Warszawska. Nie wiem, czy wiecie, ale została dwukrotnie postrzelona. Pierwszy raz jej pierwowzór, a więc Krahelska, która była pielęgniarką i udzielała w powstaniu pomocy rannemu żołnierzowi. Sama została ranna postrzałem w klatkę piersiową, kilka dni później zmarła. Ale pomnik sam Syrenki Warszawskiej był kilkudziesięciokrotnie postrzelony, później po wojnie zostało naprawiony bez ściągania z postumentu. A tutaj współczesna wersja Syrenki Warszawskiej. I tak jak rozpoczęliśmy ten materiał wizytą w linii brzegowej Wisły, tak też go zakończymy. Niech nie zmyli Was ten śpiew egzotycznych ptaków, dlatego że jest bardzo zimno. Ale dźwięk egzotyczny i oryginalny. Życzę Wam, kochani, byście w tym roku 2025 przede wszystkim nie dali się dzielić. Byście trzymali jedność w rodzinach, miłość, dlatego że jeśli ta najmniejsza komórka, jaką jest rodzina, się utrzyma, utrzyma się cywilizacja.